Wy macie za własną skórę diabła, macie go za ojca i chcecie spełniać pożądania waszego ojca, diabła.
O, tak teologicznie pojechałeś.
Możecie robić to przez naszą chrześcijańską słabość, wynikającą z miłosierdzia. Bo to miłosierdzie zaszyte w chrześcijaństwie to słabość, to uległość i na dłuższą metę samozagłada.
Tak jest.
To przyzwolenie na czynienie zła.
Tak jest.
Bo dla triumfu zła, jak pisał Burke, wystarczy tylko, by dobrzy ludzie nic nie robili. I to wprogramowane w ludzi miłosierdzie to jest właśnie zaprogramowanie, by dobrzy ludzie pozwalali na triumf zła. I właśnie to miłosierdzie sprawiło, że my ludzie zdrowi, przez tę źle rozumianą tolerancję pozwoliliśmy wam namnożyć praw. Praw, które nas ubezwłasnowolniają. Pozwoliliśmy na stworzenie przepisów kodeksu karnego o mowie nienawiści. Mowa nienawiści wprowadzona gwałtem przez kreujących się jako pokrzywdzeni. Dzięki medialnym nagonkom, zabiegom, stworzeniu aury, stworzenie takiej aury ludzi uciskanych, którym robi się krzywdę, oraz z powodu braku prawdziwie wolnej i otwartej dyskusji w przestrzeni medialnej. Zaprowadziliście zamordystyczne zakrzykiwanie, ośmieszanie, cenzurę, po prostu by móc skazywać nas za mówienie prawdy. Prawdy, która was boli.
Mhm.
Niszczycie tę prawdę pod płaszczykiem wynaturzonej mowy nienawiści. A wy z nienawiści do nas, ludzi normalnych, szczęśliwych, uczciwych, w swoim ogóle sumiennych i ciężko pracujących, stosujecie tę nową mowę nienawiści, by czerpać z tego zyski. To właśnie wy. Bo jak pasożyty karmić się na tym zdrowym organizmie w swojej większości, skupiacie się w te gromady pasożytów, zyskując zdrowy organizm, ale by was ten zdrowy organizm nie mógł odrzucić, otaczacie się właśnie tymi prawami, których żeście namnożyli, tymi zasiekami z fałszywych i nieludzkich przepisów.
Mhm.
Bardzo często, bardzo często, można powiedzieć na ogół, skupiacie się w tych organizacjach socjalistycznych, lewackich, niektórzy to nazywają, gdzie nie wytwarzacie żadnego dobra.
Nie, one są bardziej lewackie niż socjalistyczne.
Tak. Wy nie wytwarzacie żadnego dobra, tylko pasożytujecie na grantach od waszych kolesi, którzy obsadzili instytucje państwowe. Żyjecie z hojnie rozdawanych środków przez liczne fundacje, między innymi fundacje, które mają nam szkodzić, na przykład jak Fundacja Sorosa.
Wykorzystujecie tak zwane programy operacyjne, fundusze społeczne, akcje edukacyjne i inne tego typu ustawki, które organizowane są tylko po to, by można było rozdawać miliardy skradzione zwykłym ludziom, obywatelom odebrane naszym rodakom pod płaszczykiem dobroduszności, poprawiania rzeczywistości, konieczności płacenia na wspólne sprawy, na służbę zdrowia, medycynę, wojsko, sądy. Sami wy nie wytwarzacie żadnych dóbr. Jesteście tylko utylizatorami dóbr wytworzonych przez innych. Nawet jeśli robicie coś pod płaszczykiem tworzenia dobra, sztuki, czy czynienia gestów pomocy, to są to tylko pozory. O, trzeba wam oddać, Wojciechu, trzeba im oddać, że jesteście mistrzami w mimikrze i w maskowaniu. Ale jedno jest, co trzeba powiedzieć z pewną stanowczością. Wy nienawidzicie prawdy.
I jesteście złem.
Jesteście złem. Jesteście potomstwem żmijowego plemienia.
I my rodacy kamraci, jesteśmy przez was tak wyróżnieni, bo wiecie, że u nas nigdy nie znajdziecie ani akceptacji, ani nawet wybaczenia.